Polska jest najlepszym po Stanach Zjednoczonych miejscem do obchodzenia Dnia Niepodległości, powiedział ambasador Mull do prawie 2000 gości zebranych w jego rezydencji na przyjęciu z okazji 4 lipca. Warszawa to wspaniałe miejsce do świętowania narodzin państwa amerykańskiego, ponieważ nasza demokracja ma dług wdzięczności wobec Polaków, którzy pomogli nam wywalczyć niepodległość, dodał ambasador.
A teraz powitajmy od wielu lat wyjątkowego przyjaciela Stanów Zjednoczonych, ministra spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej, Radosława Sikorskiego. Proszę zabrać głos, panie ministrze.
Obecny na przyjęciu polski minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski stwierdził, że stosunki polsko-amerykańskie jeszcze nigdy nie były tak dobre jak obecnie.
Serdecznie gratuluję.
W czasie ceremonii dziennikarka Małgorzata Niezabitowska i fotograf Tomasz Tomaszewski otrzymali nagrody imienia Czesława Miłosza za całokształt ich wkładu w polsko-amerykańskie porozumienie. Wieczór uświetnił występ Trace. Na koniec goście obejrzeli imponujący pokaz sztucznych ogni. Dzień Niepodległości obchodzony był również przez konsulat w Krakowie. Przyjaciele i partnerzy z południa Polski świętowali 237 lat niepodległości Stanów Zjednoczonych na Kopcu Kościuszki w obecności ambasadora Mulla oraz konsul generalnej Ellen Germain.
Amerykańskie i polskie.
I'm so proud that we're able to spend the 4th of July celebrating American independence here together in Krakow.
Welcome to everyone, Americans, Poles, friends of our two countries, and thank you for coming here tonight to celebrate with us the 237th anniversary of American independence.
Na przyjęciu usłyszeć można było standardy amerykańskiego jazzu i swingu w wykonaniu Krakow Metro Band i obejrzeć rozświetlające niebo fajerwerki. W lipcu byliśmy w Bydgoszczy i Toruniu. Złożyliśmy wizytę w Centrum Szkolenia Sił Połączonych NATO, gdzie szkoleni są oficerowie Sojuszu Północnoatlantyckiego oraz Partnerstwa dla Pokoju.
Hello again. Thanks. Hi, Steve Mull. Nice to meet you.
Odwiedziliśmy też Wojskowe Zakłady Lotnicze nr 2, jeden z największych zakładów tego typu w Polsce, o strategicznym znaczeniu dla polskiego bezpieczeństwa i gospodarki.
Mi miło, to jest wielki zaszczyt dla mnie.
Ambasador Mull oraz nasz dyplomata Andrew Staples spotkali się również z prezydentem Bydgoszczy Rafałem Bruskim oraz wojewodą kujawsko-pomorskim Ewą Mes.
Stoi muzyką i medycyną.
No, oczywiście. No.
Po krótkim spacerze po mieście udaliśmy się na spotkanie z inspirującymi studentami i kadrą Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Mieliśmy również okazję zapoznać się ze zwycięzcami konkursu Meet Ambassador Mull in Bydgoszcz. W rozmowie z mediami ambasador podkreślił, że Europa pozostaje najważniejszym partnerem politycznym, militarnym i gospodarczym Ameryki.
No, to jest fantastyczna pamiątka.
Następnego dnia udaliśmy się do piernikowej stolicy Polski i rodzinnego miasta Mikołaja Kopernika, Torunia. Odwiedziliśmy tam marszałka województwa kujawsko-pomorskiego Piotra Całbeckiego i spotkaliśmy się ze studentami Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, z którymi dyskutowaliśmy o stosunkach polsko-amerykańskich.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
1 lipca uczniowie polskich liceów wzięli udział w organizowanym w Mińsku Mazowieckim Poland Business Week. Projekt powstał dzięki współpracy Washington Business Week, Mińskiego Stowarzyszenia Mila oraz miasta Mińsk Mazowiecki.
Right, we want to have more sales, but we don't want to exceed our capacity to produce.
Uczniowie spotkali się z przedstawicielami amerykańskich firm i uniwersytetów, takich jak Boeing czy Central Washington University, oraz uczestniczyli wraz z nimi w interaktywnych warsztatach. Zajęcia obejmowały m.in. zakładanie firmy, pisanie biznesplanu oraz wprowadzanie nowych produktów na rynek.
I'd like to actually hear a little bit about what you're doing.
Brenda Van Horn z Foreign Commercial Service opowiedziała o szansach i perspektywach amerykańskiej gospodarki w Polsce, zaznaczając, że jednym z celów ambasady jest wzmocnienie partnerstwa polsko-amerykańskiego poprzez wymianę handlową oraz inwestycje. W połowie miesiąca Marcin Gortat, gwiazda drużyny Phoenix Suns z ligi NBA, zorganizował obozy koszykarskie dla dzieci w czterech miastach: Bielsko-Białej, Łodzi, Warszawie i Sopocie. Znając nasze zainteresowanie współpracą z młodymi Polakami i wspieraniem programów sportowych, Marcin opowiedział nam o tej inicjatywie.
Przede wszystkim chodzi o to, żeby pokazać tym dzieciakom, że sport może być czymś pasjonującym, formą życia również i tak naprawdę dzięki koszykówce mogą sobie ułożyć życie bardzo dobrze. Jest to samą przyjemnością wrócić, popracować z dziećmi, przekazać doświadczenia, jakie nabyłem w Stanach, a miejmy nadzieję, że któregoś dnia któryś z tych dzieciaków to wszystko wykorzysta.
Zapytaliśmy również gościa Marcina, Jareda Dudleya z drużyny Los Angeles Clippers, o jego pierwsze wrażenia z pobytu w Polsce.
I saw a lot of grass, a lot of green areas. I thought I'd see more buildings like downtown. I think it's more in Warsaw. I'm excited of it though. It's clean. We went to the mall over here with the nice restaurants. Very impressed so far.
Uczestnicy obozu w Łodzi mieli też okazję sprawdzić swoje umiejętności w grze z amerykańskimi żołnierzami stacjonującymi w Łasku.
I think they're really great. They're very excited about the game of basketball, and they have a lot more skills than I would have thought. So I'm very excited about the game here.
I can say this is probably one of the best experiences I had in my entire Air Force career, and I can say that coming from here, it's been on a high note. The people are wonderful, the food is great, and it's definitely one of the best places ever.
Punktem kulminacyjnym tygodnia obozów był mecz koszykówki rozegrany w Sopocie pomiędzy drużyną Gwiazd Marcina Gortata oraz drużyną Wojska Polskiego. 24 lipca generał Martin Dempsey, przewodniczący Kolegium Połączonych Szefów Sztabów Armii Amerykańskiej, odwiedził bazę lotniczą w Łasku. Spotkał się z polskimi oraz amerykańskimi żołnierzami, a także stacjonującym tam oddziałem lotników z bazy lotniczej w Aviano. Generał Dempsey z zadowoleniem wypowiadał się o funkcjonowaniu polsko-amerykańskiej bazy, chwaląc w szczególności zdolności lotników, ich wyszkolenie, a także wyposażenie bazy. Podkreślił również znaczenie współpracy polsko-amerykańskiej.